Całość, podaj, krok! Lewa! Lewa! Lewa!
Obóz baczność, na prawo, patrz. Poczet sztandarowy, sztandar szkoły, prowadzić. Baczność, spocznij. Do hymnu.
Jeszcze Polska
nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie. Obóz baczność. Panie dyrektorze, melduję obóz na uroczystym apelu.
Dziękuję bardzo. Czołem obóz.
Czołem, panie dyrektorze!
Dziękuję, proszę usiąść.
Dzień dobry Państwu. Jest mi niezmiernie miło, że spotkaliśmy się tu. Bardzo mi się tu podoba, chociaż pogoda jest jaka jest, ale ośrodek jest bardzo ładny. Ja pozwolę sobie odczytać przygotowane przemówienie. Dzisiejsze zakończenie roku szkolnego odbywa się w nietypowym miejscu, w Białce koło Parczewa. Zawdzięczamy to komendantowi obozu. Serdecznie witam porucznika rezerwy Straży Granicznej Henryka Józika. Serdecznie witamy.
Dziękuję za przybycie na uroczystość panu Jerzemu Surmie, starszemu wizytatorowi reprezentującego, który reprezentuje kuratora lubelskiego. Witam kapelana Nadbużańskiego Oddziału Straży Granicznej, podpułkownika Mirosława Kurialika. Proboszcza Tadeusza Lewczuka w parafii w Parczewie.
Pozdrawiamy, jest.
To znaczy, ja po prostu nie widziałem, że nie ma.
Dobrze, dobrze. Jak najbardziej. Łączy się z nami duchowo.
Parczewie. Witam także pana porucznika Krzysztofa Harasimiuka, reprezentującego dowódcę Brygadę Wielonarodową w Lublinie. Witam oczywiście rodziców, nauczycieli, no i naszą młodzież. No i co? Muszę coś od siebie powiedzieć, bo mi wszystko poplątano. <laughs> Proszę Państwa, tak jak już wspomniałem na początku, idea, to znaczy, że bardzo mi się podoba ośrodek, że idea stworzenia klas mundurowych urodziła się nam 2 lata temu. No i w tej chwili jest to zakończenie szkolenia dwuletniego. No i będziemy zbierać plony, za co serdecznie wszystkim, którzy się przyczynili do tego, żeby w Kraśniku naszym powstały klasy mundurowe i że ta idea została podchwycona przez młodzież powiatu kraśnickiego, to jest mi niezmiernie miło. Dziękuję bardzo.
Panie dyrektorze, księże kapelanie, pragnę w imieniu dowódcy Brygady Wielonarodowej odczytać list okolicznościowy z życzeniami z okazji dzisiejszej uroczystości. Szanowna dyrekcja, grono pedagogiczne, uczniowie zespołu szkół nr 3 w Kraśniku. Mam niezmierną przyjemność przekazać w imieniu własnym oraz żołnierzy Wielonarodowej Brygady serdeczne życzenia i gratulacje dyrekcji, gronu pedagogicznemu oraz uczniom zespołu szkół nr 3 w Kraśniku w związku z zakończeniem roku szkolnego 2012-2013.
Szczególne słowa pragnę skierować do uczniów klas mundurowych. To oni podjęli trud nauki dodatkowych przedmiotów, nabywając wiedzę, umiejętności i podstawy, które stanowić będą zasadniczy składnik kwalifikacji zawodowych, by móc w przyszłości być żołnierzem, strażakiem lub policjantem. Z okazji zakończenia roku szkolnego życzę wszystkim nauczycielom zasłużonego wypoczynku po całorocznym trudzie związanym z nauką i wychowaniem młodego pokolenia, wszelkiej pomyślności w życiu prywatnym, spełnienia marzeń, a przede wszystkim nieustającego zdrowia. Uczniom życzę wspaniałych wakacji i udanego wypoczynku. Podpisał dowódca Wielonarodowej Brygady, pułkownik magister inżynier Dariusz Sobotka.
Panie dyrektorze, księże kapelanie, szanowni goście, szanowna młodzieży, grono pedagogiczne Zespołu Szkół nr 3 w Kraśniku. Pozwolę sobie w imieniu Lubelskiego Kuratora Oświaty przekazać Państwu słowa z okazji zakończenia roku szkolnego i dzisiejszej uroczystości. Będę miał większe problemy, bo pan porucznik jest młodszy ode mnie, więc ja będę musiał z daleka lepiej oświetlić sobie. Serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczystość zakończenia roku szkolnego 2012-2013 uczniów klas mundurowych. Niestety z uwagi na ważne obowiązki nie mogę w niej osobiście uczestniczyć. Pragnę jednak tą drogą złożyć panu dyrektorowi, wszystkim pracownikom szkoły oraz uczniom serdeczne życzenia. Niezależnie od wydarzeń, które dla każdego inaczej zapisują ten dzień w pamięci, mijający rok szkolny powinien pozostawać przede wszystkim źródłem satysfakcji z dobrze wypełnionych obowiązków, wierności edukacyjnym ideałom. Cieszę się, że idea innowacji pedagogicznych klas mundurowych tak skutecznie rozwija się w waszej szkole. Za ten szczególnie cenny wysiłek, który podejmujecie Państwo na co dzień, przepełniony sercem i zaangażowaniem, składam najserdeczniejsze podziękowania. Niech czas letniego urlopu dla Państwa prawdziwe wytchnienie i radość oraz pozwoli wzmocnić siły do podejmowania kolejnych nowych wyzwań. Kieruję również serdeczne życzenia do uczniów. Kończy się Wasza całoroczna praca, która dzięki Waszej młodzieńczej otwartości, ciekawości świata i entuzjazmowi zaowocowała osiągnięciami w różnych dziedzinach edukacyjnej aktywności. Podjęliście ten dodatkowy, jakże ważny wysiłek, realizując działania w zakresie programu klas mundurowych, wzbogacając swój potencjał o szczególną wiedzę, umiejętności, ale także właściwe postawy patriotyczne i obywatelskie. Ufam, że swoje sukcesy, zarówno te spektakularne i te może mniej widoczne, ale ważne dla każdego z Was, potraktujecie jako motywację do dalszej pracy i rozwoju.
Szczególną nagrodą dla każdego ucznia jest zawsze czas wakacji, beztroskich chwil w gronie rodziny i serdecznych przyjaciół. Czas wyjątkowych przeżyć, odkryć, zauroczeń. Życzę Wam, by w te wakacje przepełniał smak zabawy i przygody, zapach lasu i łąki oraz widok wyłącznie słonecznego dnia w przeciwieństwie do dnia dzisiejszego. Pragnę także podziękować rodzicom, pozostając pełnym podziwu i wdzięczności za Państwa troskę o wartości edukacyjne, mądre towarzyszenie dzieciom w ich niełatwej szkolnej drodze, zaangażowanie w sprawy szkolne i czujną obecność przy realizacji przez placówki oświatowe ich zadań dydaktycznych oraz wychowawczych. Pragnę życzyć, aby czas wakacji dał sposobność do wspólnego przeżywania z dziećmi radości z wypoczynku i niezwykłych, inspirujących wakacyjnych przygód. Z poważaniem, kurator oświaty w Lublinie, pan Krzysztof Babisz. Przekażę list na ręce pana dyrektora. Natomiast, szanowni państwo, chciałem jeszcze dwa słowa od siebie, ponieważ część z państwa wie, że w Lubelskim Kuratorium Oświaty zajmuje się sprawami właśnie klas mundurowych i zwracam się szczególnie teraz do młodzieży. Moi drodzy, dokładnie tydzień temu w Nowym Sączu była taka piękna impreza, piękne przedsięwzięcie, czyli pierwszy ogólnopolski przegląd musztry klas mundurowych. Chciałem Was poinformować, że reprezentantem naszego regionu była klasa mundurowa z Ogólnokształcącego Liceum Lotniczego w Dęblinie. I moi drodzy, nasi reprezentanci zajęli tam trzecie piękne miejsce na pudle, czyli w całej Polsce trzecie miejsce. Mam nadzieję i chyba tą troskę wyrażę też do pana dyrektora, współpracujący ze Szkołą Wielonarodową Brygadę, Straż Graniczną, nauczycieli, którzy prowadzą te zajęcia, że w przyszłorocznej edycji na pewno zwyciężycie finał wojewódzki i będziecie nas godnie reprezentować w finale ogólnopolskim. Oczywiście ta impreza to jest tylko jeden z wielu przejawów aktywności klas mundurowych, ale za to bardzo, że tak powiem, spektakularny i widowiskowy. Dziękuję bardzo.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Mówią, że zmiany świadczą o ciągłości dowodzenia. Tak troszeczkę pomieszałem w programie, ale myślę, że tych kilka słów na początku wprowadziło nas w nastrój, bo ten jest i powinien być uroczysty. W takiej chwili, kiedy radość w sercu, Trzeba nam to wszystko, co leży nam na sercu, włączyć jako chrześcijanie w ofiarę, którą pierwszy złożył Jezus Chrystus, nam polecił ją składać na swoją pamiątkę, dlatego tutaj gromadzimy się w tych polowych warunkach na sprawowaniu tej najświętszej ofiary. Bogu dziękujemy za to wszystko, co się wydarzyło, za każde dobro, które wypracowaliście, również za każdy dobry pomysł, który na pewno jest tchnieniem Ducha Świętego. Takich pomysłów więcej Wam życzę i o takie pomysły będę się modlił.
Młodzież klas wojskowych. My z panem dyrektorem tylko na chwilę zakłócimy ceremoniał wojskowy, bo pragnęlibyśmy złożyć gratulacje i podziękowania dla rodziców tych uczniów, którzy uzyskali wysokie wyniki i grono pedagogiczne Zespołu Szkół nr 3 w Kraśniku składa Państwu Małgorzacie i Arturowi Kołtunom wyrazy uznania za wysokie wyniki w nauce i przykładne zachowanie córki Sylwii Kołtun. Dziecko Państwa godnie reprezentuje naszą szkołę, jest prawdziwym wzorem dla rówieśników. Jesteśmy pełni uznania, gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów. Poproszę Państwa do nas.
I z młodym adeptem.
Nie, to młody adept to stanie w szeregu. Gratulujemy i dziękujemy, że Państwo tu razem z nami są. A dziecko już dostanie od swoich. Ja chciałam wszystkim życzyć wesołych wakacji, bo to zakończenie roku. Chciałam powiedzieć, że jestem z Was dumna. Ja tu 3 klasy uczę. Jesteście dzisiaj piękni, piękni swoją młodością, piękni swoim strojem i w ogóle jesteście cudowni. Dziękuję bardzo.
Nagroda za wysokie wyniki w nauce i wzorowe zachowanie. Uczennica Justyna Wielewa, Karol Kolasiński, Rafał Sagan, Eryka Kokoszka, Dawid Podgajny, Magdalena Preis. Uczniowie nagrodzeni wystąp. Poprosimy wychowawców.
Nagroda za wysokie wyniki w nauce i wzorowe zachowanie. Justyna Ortyl, Wiktoria Kotyra, Katarzyna Majewska, Ilona Robak. Magdalena Badura, Emilia Mrozińska. Wyznaczeni uczniowie do nagrody wystąp.
Ja przejdę tam.
Dobrze. Myślę, że wrócimy jednak do nagród książkowych za wysokie wyniki w nauce i poprosimy Patrycję Cieślik. Nie ma jeszcze teraz. Gratulujemy. Poproszę Magdalenę Zielińską. Proszę bardzo, może Magdalenko nie odchodź jeszcze, bo proszę Państwa, mamy tu dla Magdaleny drugą nagrodę za 100% frekwencję. Magdalena nie opuściła ani jednej godziny przez cały rok szkolny. Karolina Kołtun, prosimy. Paulina Kołtun. Za wysokie wyniki w nauce. Poproszę teraz Sylwię Kołtun, uczennicę pierwszej klasy. Gratuluję. I poproszę jeszcze Sebastiana Płechę. Pierwsza A technikum.
Dziękuję.
Dla Katarzyny Majewskiej, uczennicy drugiej DLO.
Majewska nie ma na obozie.
Majewska. Nie ma jej na obozie. I dla Kamila Mikity, ucznia klasy pierwszej A technikum. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Tamta książeczka jeszcze? Książka jeszcze. I jeszcze dla Patryka Głąb z klasy pierwszej A technikum. Zaczyna się od
Tak. Listy pochwalne za aktywny udział w życiu kulturalnym szkoły. Justyna Wielewa, Patrycja Cieślik, Paulina Kołtun, Sylwia Kołtun, Karolina Szczepańska, Klaudia Traczyk. Proszę o wystąpienie. Dziękujemy, proszę wstąpić. Magdalena Badura, Emilia Mrozińska, Magdalena Fryza, Aneta Lisicka, Patrycja Iwańska, Barbara Ciciotti, Tomasz Łukasik. Proszę o wystąpienie.
Nie ma. To jeszcze coś?
Proszę o wystąpienie. Dawid Homa, Justyna Jakubczak, Kamil Michota, Dawid Podgajny, Daniel Gąsiorowski, Paulina Kalinowska, Iwona Mierzejewska, Izabela Skrzypek. Proszę o wystąpienie. Od Dawida Homy, to po lewej stronie.
Po lewej stronie. Dawid. Justyna. Kamil. Gratuluję. Teraz Podgajny. Gąsiorowski. Kalinowska.
Baczność. Do nakazanych czynności odmaszerować, a uspocznij.
Baczność! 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 Front, za mną! Marsz! Za mną! Marsz! Za mną! Marsz!